Pierwszy raz brałam udział we Splashu. Impreza jest po prostu totalnie odjechana.
No właśnie tak to ma wyglądać! Największe susy, najlepsze przejazdy.
Splash, Słotwiny Arena dwa tysiące osiemnaście. People, are you ready?
Przygotowujemy się już od grudnia, gdzie wchodzimy do wody, do Popradu, jesteśmy morsami z Muszyny.
Fantastyczna impreza, gratulacje dla organizatorów.
Jesteśmy ludźmi, którzy kochają sport.
Brawo! Wyrzucił kijki w powietrze. Brawo, brawo! Nuda się nie uda, Słotwiny Arena. Kumi, kumi! Pani Aniu, pomożemy wstać. Gratulacje. Jak po debiucie samopoczucie?
Super, jeszcze raz.
Spędziłem super czas ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi znajomymi.
Naprawdę nie można się tutaj nudzić, czyli faktycznie nuda się nie uda.
Idziemy jeszcze raz?
Więc na pewno też wpadniecie, jeśli oczywiście chcecie. To prosta rzecz jest splash.